Ile razy słyszałeś stwierdzenie, że po trzydziestce albo czterdziestce albo pięćdziesiątce tempo przemiany materii drastycznie spada, nie da się już odchudzać, a brzuch piwny jest naturalną konsekwencją wieku? W tym materiale obalę ten mit i powiem Ci, co naprawdę dzieje się z Twoim metabolizmem wraz z wiekiem, a co jest tylko wygodną wymówką. Zapraszam. Po pierwsze, definicja metabolizmu. Metabolizm, mówiąc bardzo prosto, to jest całość energii, którą zużywa Twój organizm, żeby żyć. I mamy trzy podstawowe składowe metabolizmu. Pierwsza składowa jest to podstawowa przemiana materii. Czyli w momencie, kiedy byłbyś przykuty do łóżka, nie możesz w ogóle z niego wstać, to tak czy siak Twój organizm zużywa pewne pokłady energii, żeby zapewnić funkcjonowanie organom, takim jak wątroba, nerki, serce, mózg, więc tak czy siak zużywasz pewną pulę energii. I jak pokazują badania, to sięga od pięćdziesięciu do nawet siedemdziesięciu procent całkowitego zapotrzebowania. Drugą składową jest tak zwana aktywność ruchowa, czyli w to wchodzą wszystkie treningi, które robisz, również tutaj wchodzi powysiłkowa konsumpcja tlenu, czyli w momencie, kiedy się zmęczysz, to Twój organizm również potrzebuje trochę energii, żeby wrócić do równowagi, wrócić do homeostazy. To będzie również żywa gestykulacja, taka jak moja, to również przepala energię i pewną liczbę kalorii. I tutaj te szacunki mówią o tym, że to pochłania od piętnastu do trzydziestu procent naszego całkowitego zapotrzebowania. Trzecią składową jest trawienie pokarmów. Tutaj w momencie, kiedy coś jemy, to nasz organizm musi wykonać bardzo dużo pracy, żeby po pierwsze rozbić te wszystkie makroskładniki, te struktury, przetrawić je mechanicznie, później rozdysponować to po całym ciele, tam w to wchodzą białka, węglowodany, tłuszcze, więc to również jest bardzo energochłonnym procesem. I jak pokazują szacunki, to pochłania około ośmiu do piętnastu procent. W momencie, kiedy wiemy już, czym jest metabolizm i jakie są jego składowe, teraz pytanie, co się dzieje wraz z wiekiem? Jak wiek wpływa na te poszczególne elementy, o których powiedziałem wcześniej? I posłużę się tutaj badaniem, które zostało przeprowadzone w dwudziestu dziewięciu krajach. Wzięło w nim udział ponad sześć tysięcy osób, więc jest to bardzo dobre badanie, bardzo obszerne. I jak pokazuje to badanie, najszybszy metabolizm podstawowy mają niemowlęta, bo jest to okres intensywnego wzrostu i to jest moment, w którym mamy największe zapotrzebowanie podstawowej przemiany materii w całym naszym życiu, oczywiście w stosunku do masy naszego ciała. Potem tempo przemiany materii stopniowo spada o około trzy procent rocznie i stabilizuje się około dwudziestego roku życia. I teraz uwaga, całe sedno i clue programu: metabolizm od dwudziestego roku życia do sześćdziesiątego roku życia jest praktycznie taki sam, niezmienny.
Zaskoczeni? Jeżeli tak jest i to badanie dostarcza nam tego typu dowodów, to jak to się dzieje, że obserwacje są inne, że ludzie faktycznie tyją wraz z wiekiem i mają coraz większe problemy, żeby się odchudzać? O tym za chwilę, ale jeżeli masz ponad sześćdziesiąt lat, to również nic straconego. Mam również tego typu przemiany na, na swoim kanale. Mam osoby, które dokonały świetnej transformacji również po sześćdziesiątce, bo jak pokazuje to samo badanie, podstawowa przemiana materii zaczyna delikatnie spadać o około zero przecinek siedem procent rocznie, czyli siedem procent na dziesięć lat. Innymi słowy, i tutaj dokonałem obliczeń, różnica w podstawowej przemianie materii między sześćdziesięciolatkiem a osiemdziesięciolatkiem to będzie dwieście dwadzieścia pięć kalorii. To tyle co baton czekoladowy, trzy kromki chleba albo jedno piwo. Czy więc ta obserwacja, że ludzie tyją wraz z wiekiem i mają coraz większe problemy, żeby się odchudzać, jest totalnie wyssana z palca? Otóż nie. Natomiast przyczyny należy doszukiwać się w zmniejszonej aktywności fizycznej w ciągu całego dnia. Po prostu w momencie, kiedy mamy coraz więcej lat, coraz mniej się ruszamy. Dochodzą różne obowiązki, stajemy się nieco bardziej leniwi, wyręczamy się innymi osobami, przez co nasze zapotrzebowanie energetyczne spada. Częściej po prostu zalegamy na kanapie, nie chce nam się z niej wstać i to jest główny problem. I uwaga, to jest bardzo dobra wiadomość, no bo przecież na to mamy realny wpływ. Innymi słowy, gdyby pięćdziesięciolatek ruszał się tyle co dwudziestolatek, to ich tempo przemiany materii byłoby bardzo, bardzo, bardzo zbliżone. Więc implementacja zdrowych nawyków, ruchu będzie powodowała, że Twój metabolizm będzie rozkręcony przez całe Twoje życie. I to jest świetna wiadomość, tylko oczywiście trzeba o to zadbać. Do tej pory obaliliśmy trzy mity. Po pierwsze, to nieprawda, że metabolizm zwalnia po trzydziestce. Po drugie, masz większy wpływ na swój metabolizm niż myślałeś i to jest bardzo dobra wiadomość. I po trzecie, istnieje również mit, że kobiety mają wolniejszy metabolizm niż mężczyźni, więc to one są usprawiedliwione w swoim tyciu. <laughs> Ale to też nie jest prawda. Kobiety po prostu mają mniejszą masę ciała, więc mają też mniejsze zapotrzebowanie energetyczne, ale w momencie, kiedy zestawimy kobiety i mężczyzny o podobnej kompozycji ciała, okazuje się, że ich metabolizm również będzie bardzo, bardzo zbliżony. Z tą maleńką różnicą, że kobiety mają również troszkę mniej masy mięśniowej, a masa mięśniowa również powoduje, że nasz metabolizm delikatnie przyspiesza, ponieważ obsługa mięśni wymaga większe, większych nakładów energetycznych organizmu. Więc to jest kolejny tip. Jeżeli chcesz zadbać o szybki metabolizm, warto jest również trenować na siłowni. Więc co zrobić, żeby utrzymać metabolizm? Po pierwsze, oczywiście więcej się ruszać. Wybierz aktywność taką, którą lubisz. Jeżeli lubisz chodzić na siłownię, to trening dwa do trzech razy w tygodniu będzie super rozwiązaniem, ale może Twoją pasją jest bieganie, jazda na rowerze, pływanie, cokolwiek, byle żeby pozostać aktywnym. Pamiętaj również o swojej aktywności pozatreningowej i tutaj warto, żebyś robił około ośmiu do dziesięciu tysięcy kroków dziennie, bo też taka dawka ruchu spowoduje, że przepalasz dużą ilość kalorii, ale również ważne jest tak zwane vis vitalis, czyli pokłady energii wewnętrznej, którą masz i którą możesz spożytkować właśnie na więcej ruchu. No bo w momencie, kiedy czujesz się senny, ospały, brakuje Ci energii i motywacji, no to też nie będziesz się dużo ruszał, więc Twoja przemiana materii również będzie na niskim poziomie. Dlatego tutaj wszystkie te składowe zdrowego stylu życia, jak odpowiednia dieta, nawodnienie, sen, zarządzanie stresem, które jest tak potrzebne w dzisiejszych czasach, również wpływają na to, że Twoje pokłady energii są większe, masz żywszą gestykulację, więc też więcej kalorii przepalasz, nagrywając tego typu materiały, więc o to też należy zadbać. Podsumowując, Twój metabolizm nie zwalnia magicznie po trzydziestce, zwalnia Twoje tempo życia, a to jest dobra wiadomość, bo masz na to wpływ i możesz temu przeciwdziałać. Jeżeli chcesz więcej tego typu merytorycznych odcinków, zostaw koniecznie łapkę w górę, napisz komentarz, będzie mnie to motywowało do tworzenia więcej tego typu treści. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, cześć!